Siema, z tej strony Żółty, a to jest kolejny odcinek, już dziesiąty z adwentowego kalendarza World of Tanks. No jak widzicie, dzień dziesiąty na A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem G F. No i to jest siódmotierowy francuski czołg lekki. Jeden z dwóch czołgów lekkich, nie, jest więcej przecież jeszcze. Chodzi mi o te wyższotierowe, bo siódmy to jest tylko ten G F, a, a jeszcze jest y, ósmotierowy też G F, tylko że Bulldog. Ale mniejsza. Dostajemy w zestawie miejsce w garażu, złoto trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt, dziesięć rezerw osobistych plus sto, sto procent punkty doświadczenia załogi przez dwie godziny i mamy to dostępne za sto trzydzieści trzy złote i trzydzieści siedem groszy ten zestaw, ale można też ten kup-, pojazd kupić y, sam y, z... Y, czekajcie, gdzie on tu był? O, tu jest za osiemdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. I szczerze myślałem nad kupnem tego pojazdu, ale no jakoś jeszcze nie jestem przekonany do końca. Mm, ale dokładną specyfikację tego pojazdu omówię wam w bitwie. No i dobra, mamy bitwę, mapa Ensk. Specjalnie wybrałem mapę miejską, bo wiadomo, lighty zazwyczaj grają na mapach otwartych. W sensie lepiej im tam jest tak na Malinówce, Prochorówka, nie wiem, jakie tam jeszcze są, lotnisko, takie wiecie, wiecie o co chodzi. Dlatego pomyślałem, czemu by nie zobaczyć jakiejś bitwy w mieście, a że to jest dość szybka bitwa i no wiadomo, dynamiczny czołg, to dość muszę się szybko śpieszyć. Czołg siódmego tieru A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem G F ma on osiemset dziewięćdziesiąt życia, czyli no, powiedzmy, jak na lighta, ok. Losuję go na dziesiątki, no tak, to jest light, co nic dziwnego w sumie. siedemset pięćdziesiąt metrów zasięgu, czyli naprawdę fajnie, no to jest light, tak, no to musi mieć dobry, dobre radio. Prędkość maksymalna sześćdziesiąt jeden na godzinę. I to jest naprawdę spoko, to jest, nie jest, nie ma rewelacji jak na przykład R U, tylko że R U ma, jest ósmym tierem akurat, ale jest naprawdę fajnie, sześćdziesiąt jeden na godzinę, dość szybko to osiąga. A, chowa się. Maksymalna prędkość do tyłu dwadzieścia trzy na godzinę, też się to przydaje. Waga czternaście ton, czyli no wiadomo, light no to kompletnie nie do taranowania. Nawet innych lightów, nie wiem czy T siedemdziesiąt jeden nie jest czasem nawet cięższe. Załogantów czterech, czyli z tego co wiem w innych lightach francuskich chyba też jest czterech załogantów, więc nie ma z tym problemu. Pancerz podwozia, no co tu wiele mówić o lighcie, pięćdziesiąt z przodu, co i tak jest dobrym wynikiem mi się wydaje, bo zobaczcie, że ta płyta jest nawet pod takim dobrym kątem. To może dingać czasami, nie, nie mówię, że zawsze jak stoi, stoi prosto, to o dingnie zawsze, ale jakby się tak fartownie o tak, Może by dało radę. Z boku dwadzieścia, z tyłu piętnaście, czyli no bok i tył papierek, ale przód naprawdę może zaskoczyć czasami. Chociaż to są już siódme tiery, tak? Tu nie ma e, co w sumie mówić. A ten czołg losuje na, na dychy. E, pancerz wieży z przodu czterdzieści, od boku dwadzieścia i z tyłu dwadzieścia, czyli kolejny papierek. Haeki raczej będą e, przydatne na ten czołg. Grillek. E, moc silnika dwieście pięćdziesiąt koni, o dziwo, ale przy tak małej masie to naprawdę czołg zasuwa. Po prostu jeździ, jak to jest, to jest smarcik we wocie, można powiedzieć. Zobaczcie, co ten magazynek robi. Naprawdę jest super, jak, moim zdaniem. E, prędkość obrotu czterdzieści osiem stopni. Okej, jest spoko. E, opory dla gruntu strasznie małe, no bo to też lajcik, tak? zero sześć, zero siedem i jeden cztery. Oj nie, iska nie da się przebić z przodu, z boku będzie problem ze zwykłych. Eee, jeszcze zasięg widzenia trzysta dziewięćdziesiąt metrów, czyli naprawdę ok. Bym powiedział, że nawet bardzo fajnie. Eee, obrót wieży czterdzieści pięć stopni. Weszło od boku, wchodzi. Eee, teraz uszkodzenia, e, czyli działko. Zobaczcie, e, to jest magazynek ośmiopestkowy. E, uszkodzenia dziewięćdziesiąt, penetracja sto czterdzieści trzy. Damage nie jest jakiś super, ale nie wiem, czy widzieliście poprzednio, jak on strzela. On strzela tak. Pyk, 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 pyk. I już, cały magazynek. Taki batchat to wiecie, on ładuje tak. Sru. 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 Tak, co trzy i pół sekundy. A ten zobaczcie, pyk, pyk, pyk. Co jedną sekundę ma przyładowanie między pociskami i to jest super. Mimo że jest taki słaby damage i taka słaba penetracja. Chociaż na goldzie mamy dwieście penetracji prawie. No, tak więc mimo że mamy taką słabą penetrację, to zobaczcie, na goldzie jest to dwieście penetracji, yy, A P C R-y i zobaczcie, jak to szybko ładuje. Naprawdę super. Yy, wracając, uszkodzenia na minutę to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem, czyli niewielkie, no nie jest to dużo jakoś, chociaż na lighta może. Ja specjalistą do lightów nie jestem akurat. Yy, to wychodzi dwadzieścia yy, strzałów na minutę, tak? Tu jest pokazane dwadzieścia przecinek osiemdziesiąt siedem. Szybkostrzelność, czas przeładowania yy, magazynka to jest szesnaście sekund ze stuprocentową załogą, ale nie jest uwzględniona, o Jezu, Godzilla, yy, nie jest uwzględniona tutaj yy, B I A, czyli yy, to się nazywa dokładniej Brothers in Arms, czyli po polsku, o, ale fartownie, yy, Towarzysze Broni, tak. Zobaczmy, jak go wydoi. O, Oj, nie wydoił, szkoda. Yy, co my tu jeszcze mamy? Magazynek ma osiem pestek, jak już mówiłem. Czas pomiędzy nimi to jest jedna sekunda. Celność zero trzydzieści siedem, czyli jest git. Myślę, że jest git. Yy, czas celowania jest już długi, bo dwa trzydzieści, jak na takie małe działko to jest jednak dużo. Yy, no i ilość amunicji w całym ogólnie czołgu to jest pięćdziesiąt sześć sztuk, czyli powinno styknąć. Chyba że jakaś super epicka bitwa, to już raczej nie. No zobaczcie, ten magazynek robi robotę. Moim zdaniem jest to super czołg. Naprawdę, bardzo mi się podoba. Bym powiedział, że na razie jest to jeden z najlepszych wyborów z całego kalendarza adwentowego. Może nie najlepszy, bo wiadomo, każdy ma inny styl grania. Ja też jakoś lightami super grać nie umiem, ale jednak wydaje mi się, że ten czołg jest warty polecenia. dwanaście do trzynastu, ja tak sobie gadam i gadam, mówiłem, że to szybka bitwa, a tutaj już jest prawie siedem tysięcy W N A, damage'a nie wiem ile, ale pociski się kończą powoli. Jeden cały pakiet magazynka goldowego został, czyli ostrożnie trzeba z amunicją. No i trzy zwykłe. Hmm. M sto trzy. No z nim może być problem. Można go okrążyć i jakby weszły wszystkie... Ajajajajaj. Nie zdąży raczej. No z M sto trójką, M sto trójką może być problem, bo ona dość szybko ładuje ten... Mm, to działo. Ale Conqueror ile on ma życia? Łe, to ze spokojem, dziewięćset ponad. Ale od boku M sto trójki coś nie może. Oj, oj, oj. O Jezu, jaki fart. Chyba strzeliła, nie? No ale magazynek teraz się ładuje. Yy, wiem, że można zejść do czasu około czternastu sekund z tym magazynkiem. Całe przeładowanie oczywiście. Yy, no, myślę, że naprawdę jest to czołg godny polecenia. siedem tysięcy pięćset W N A. Oczywiście trzeba umieć grać lightami. No. Ja niestety za bardzo grać lightami nie umiem. Mam L T W T K, Litwina, jak to niektórzy mówią. Ósmego tieru. Yy, yy, radziecki czołg ósmego tieru, lekki. Yy, i mi się nie podoba. Yy, uważam, że jest to jeden z gorszych pojazdów w moim garażu. Chociaż powinien każdy go mieć w garażu. Ale o nim zrobię osobny odcinek w Zawinkla. Mm. T siedemdziesiąt jeden został. W sumie jemu by potrzebny był tylko jeden strzał chyba na zabicie naszego gracza, którym jest, zapomniałem powiedzieć, Boseli pięć siedem pięć. O, a co on? Jest tam, ale on jest A F K? A F K-uje? Chyba A F K-uje.
Niech nie... O, teraz. A, Fadina chce zrobić. Chciałem to samo powiedzieć, że zrobił Fadina. Także kolejny medal, więcej expa będzie, ale zobaczmy, ile dokładniej w wynikach. A tak przedstawiają się wyniki bitwy, czyli M K, gówniane medale, Fadin, medal Fadina, e, Confederate, czyli e, to się nazywa po polsku, a już nie pamiętam, chyba wsparcie. E, trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć damage'a, czyli nie najwięcej, najwięcej zrobił Conqueror, ale X, X to jest dobre, naprawdę tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa, topowy. E, a dokładniej co tutaj się stało, mm, pociski wszystkie wystrzelane, pięćdziesiąt sześć sztuk. E, zarobek, no zobaczcie, no z Golda niestety strzelał, ale tak to by zarobił jednak ładnie, siedemdziesiąt jeden tysięcy minus sto, no. Znaczy on nie jest najgorszy w zarabianiu, ale wcale też nie jest lepszy. Są lepsze czołgi w zarabianiu na siódmych tierach. Chociażby, nie wiem, dam wam jakiś przykład zaraz. Yy, chociażby na przykład pojazdy kliknijmy. No, wocie. Siódmotierowy A T piętnaście A. Przecena zresztą jest dość duża na niego. Yy, nie wiem, czy on się pojawi w kalendarzu, niestety nie wiem, ale myślę, że jednak A T piętnaście A jest lepszym wyborem od A M X-a. Yy, z tego względu, że lepiej chociażby na przykład zarabia. Ale jednak myślę, że ogarnięty gracz, chociażby taki żółty jak ja na przykład, dałby sobie radę z takim A M X-em, zwłaszcza przez jego genialny jak na moje gaz-, magazynek, który ładuje po prostu pyk, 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 pyk i już nie ma. Naprawdę, moim zdaniem jest to jeden z najlepszych czołgów na razie dostępny, e, w ogóle, który się pojawił w kalendarzu adwentowym. Ale dobra, już nie przedłużając, jeszcze tylko czekoladkę. Proszę, kalendarz. Dzisiaj mamy dziesiąty. O, od razu znalazłem. Proszę, o, no, dawaj mi tą czekoladkę. O. Sajuska gwiazda. O, proszę. No. Zjedzona. Tak więc dzięki wam za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków na moim kanale. Cześć.